Chyba wiecie już, co o tym świadczy. Dzień dobry moi kochani, witam się z wami na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, mamy haul zakupowy, zresztą siatki również wam to na pewno uświadomiły. W ostatnim czasie robiłam sobie wyprzedaż szafy, głównie po to, aby mieć właśnie, że tak powiem, wytłumaczenie na kupienie nowych ubrań. Zbliża się wiosna, zbliża się sezon na rzeczywiście już ładniejsze stylówki, więc stwierdziłam, że chcę wprowadzić troszeczkę nowości i świeżości do mojej szafy. Dlatego sprzedałam dosyć dużo moich ubrań, fakt faktem, niektóre jeszcze są dostępne i na pewno jeszcze będę robiła wyprzedaż nie raz, dlatego tutaj macie Vinted, jeżeli mnie nie obserwujecie, to koniecznie to nadróbcie. A teraz bez zbędnej gadki pokażę Wam najpierw te rzeczy, a później będziemy je wszystkie przymierzać. Także zaczynamy od pierwszej siatki. Ona jest akurat z Bershki, aczkolwiek tam dosłownie nic z Bershki w środku nie ma. Fakt faktem, te siatki za bardzo nie są z tych sklepów, ze względu na to, że większość rzeczy zamawiałam online. Ale tutaj ta cała siata jest wypełniona kardiganami. Ja ostatnio miałam bzika na punkcie właśnie tego sweterka, jaki widzicie na mnie aktualnie. Strasznie podoba mi się, jak wyglądają stylówki właśnie z jakimiś sweterkami rozpinanymi, czy to właśnie z kardiganami, dlatego tutaj sobie troszeczkę ich kupiłam. Kupiłam dosłownie 4 sztuki. Się prezentuje, słuchajcie, pierwszy kardigan. On mi się tak bardzo podoba, że aż sama jestem w szoku. Słuchajcie, to był mój drugi zakup na Vinted, bo pierwszy kardigan również kupiłam tak naprawdę na Vinted, za chwilę Wam go pokażę. Ten kosztował mnie około 90 zł, także uważam, że jak na Vinted to mimo wszystko było to dosyć drogo, ale uważam, że naprawdę był on wart swojej ceny. To jest kardigan z Reserved. Nie mam tutaj żadnego ID do niego, wiem tylko, że to jest rozmiar S, jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany. Jest prześliczny, ma bardzo ładny kolor właśnie tego kremu. Jest duży, fajny, jest oversize, właśnie nie jest taki krótki, jest lekko dłuższy i wygląda on przepięknie. Zresztą tak jak zobaczycie za chwilkę pod koniec tego vloga, na pewno Wam to wszystko poprzymierzam i może porobię jakieś właśnie przykładowe stylówki. No ten kardigan według mnie wygląda idealnie. Ja sama zastanawiałam się nad kardiganem z marki Lindex, to jest taka skandynawska chyba marka, ale finalnie znalazłam taki na Vinted i jestem bardzo zadowolona, bo tamte z Lindexu wpadają bardziej pod różowy, a ten rzeczywiście jest taki bardzo ładny, kremowy i jest taki ciepły, że aż sama jestem w szoku, jak bardzo on grzeje. Ten kardigan bardzo dawno sobie już znalazłam, on jest z Sheina. To, w jaki sposób on wygląda, on ma idealny krój, jest właściwie fajny, jest taki boxy, ma bardzo szerokie rękawy, które na końcach są zwężane, więc robi on taką bombkę. Tak jak widzicie, jest on tutaj zapinany na 3 guziczki, ale akurat ja za bardzo tego fanką nie jestem. Ma przepiękny taki szaro-beżowy kolor i bardzo mi się on podoba. Naprawdę bałam się, że przyjdzie mi coś totalnie innego, ale materiał jest taki przyjemny w porównaniu właśnie do tamtego, bo tamten jest taki bardziej szorstki, ten jest taki milutki i naprawdę nie mogę się doczekać, aż zacznę go nosić, bo jeszcze nigdzie w nim nie byłam. On na Sheinie kosztował również jakieś 8 dyszek, także mimo wszystko też dosyć drogo jak na kardigany z Sheina, na sweter z Sheina, ale ostatnio ceny właśnie na Sheinie, Sheinie, jak zwał tak zwał, dosyć podrożały, ale uważam, że naprawdę jest to dobra cena jak za coś takiego, bo widać, że on jest naprawdę dobrze wykonany. Ostatnio będąc na zakupach w Katowicach kupiłam taki kardigan. On również ma takie dosyć szerokie rękawy, tylko że on już akurat Tych zwężanych nie ma. Mam tutaj metkę, specjalnie ją wyciągnęłam. Pokażę Wam ją z bliska, jeżeli Wam się podoba, możecie sobie zrobić screena i znaleźć w wyszukiwarce. On jest z Pull&Beara. Był też w różnych kolorach, ja akurat sobie wzięłam taki jasny szary, bo ostatnio strasznie mi się spodobał ten kolor. On jest również zapinany, ja akurat mam tutaj zapiętego go na ten górny guziczek i tak najbardziej mi się on mimo wszystko podoba, bo jednak gdy jest on tak full zapięty, to do końca mi to nie siedzi aż tak bardzo, ale mimo wszystko jest bardzo fajny, tylko że rzeczywiście gryzie. Jeżeli chodzi o skład, to sprawdzałam go już w sklepie, no i składu to on dobrego nie ma, no bo wiadomo, jest to klasyczny jakiś tam cardigan, który ma w sobie więcej pewnie akrylu, poliestru i tego wszystkiego, tutaj nie ma co ukrywać. Nie mogę teraz znaleźć metki, która mówiła o tym materiale, ale no rzeczywiście nie ma to jakiegoś... O, tutaj jest napisany skład. 64% poliester, 28% akryl, 4% wełna. Także skład nie najlepszy, ale wiadomo, no czego się spodziewać po sieciówkach. Jest on bardzo ładny i ma takie specyficzne guziczki. Właśnie nie wiedziałam za bardzo na początku, czy jestem za nim, ale mimo wszystko mi się bardzo podoba. I kosztował, nie wiem czy Wam mówiłam, nie wiem czy wiecie, nie chcę, aby ten film był odebrany w inny sposób, ale skoro jest to haul zakupowy, to uważam, że powinnam mówić cenę 130 zł. Słuchajcie, ostatni cardigan to jest mój pierwszy zakup na Vinted. Nie będę ukrywać, że zawsze się stresowałam właśnie zakupami na Vinted, ale cieszę się, że go zamówiłam. To jest taki sam cardigan, jaki mam aktualnie na sobie. Chciałam go kupić normalnie w sklepie, on jest z Sinsaya, ale już go nie ma. Po prostu Sinsay produkuje wciąż te cardigany, ale w paski i chyba jakieś zielone, więc totalnie nie mój styl, dlatego zobaczyłam sobie na Vinted właśnie, czy jest. I dużo osób go wystawiło, jest on w idealnym stanie, no wygląda on identycznie tak jak ten, który mam aktualnie na sobie. Także bardzo się cieszę, że dorwałam go i on kosztował mnie jakieś 20-30 zł. Wiem, że też miałam rabat właśnie, bo to było moje pierwsze zamówienie, więc finalnie dostawa wyszła mi za 0 zł, także mimo wszystko uważam, że to jest dobra cena i fakt faktem dosyć często teraz oglądam sobie ubrania na Vinted. Nie mam w planach nic nowego kupować, ponieważ w ostatnim czasie, tak widzicie, zaopatrzyłam się dosyć porządnie w te ubrania, ale tak jak mówię, na Vinted serio, jeżeli poszukujecie czegoś fajnego, to możecie sobie zajrzeć, bo niektóre rzeczy są naprawdę fajne. Na mojej Vinted były takie fajne rzeczy, tak szybko się sprzedały, za co oczywiście ogromnie Wam dziękuję. Jeśli chodzi o siatkę, to ona już jest pusta i teraz przechodzimy do kolejnej siaty. Ona jest akurat adekwatna do zawartości, fakt faktem jest już dosyć mocno potargana. Mamy tutaj siatkę z Primarka, w moim mieście, w którym mieszkam, Primarka nie ma, dlatego zawsze jak jadę do Katowic, to jest to święto i totalny po prostu shopping w Primarku. Uwielbiam te topy piżamowe w Primarku i kupiłam sobie tym razem taki. On kosztował 15 zł i uwierzcie mi, będę w nim chodzić na co dzień. Już miałam go na sobie z dwa razy i jest według mnie prześliczny. Ja mam właśnie taki styl, bardzo mi się podobają takie bieliźniane rzeczy, bardzo mi się podobają takie outfity, które bardziej nadają się do chodzenia po domu niż do chodzenia do ludzi, że tak powiem. Najlepiej się po prostu takich czuję i uważam, że pasują one dosyć bardzo do mnie i więc ten jest według mnie idealny, śliczny Mam go w rozmiarze 2XS. Kolejną rzeczą z Primarka jest taki top. On mi się bardzo spodobał, głównie ze względu na materiał, jaki on ma. Tego tutaj nie zobaczycie teraz, ale ma on podwójny materiał, także na spokojnie można nosić go samego. Podoba mi się bardzo właśnie jego też również kolor, bo ma on taki właśnie jasny, ładny odcień szarego. Jedyne co, mógłby być on od nieco mniejszy. Ja mam rozmiar S, ale akurat te rzeczy z Primarka wydaje mi się, że są trochę większe. Mogły być 2XS i wtedy byłoby najlepiej. Akurat jego nie przymierzałam, bo on był z tego działu piżamowego. Ale i tak mimo wszystko według mnie się nadaje, czy to pod jakąś właśnie bluzę, czy chociażby do piżam. Bo jak Primark, to oczywiście, że piżamy. Ja mam dwie piżamy z Primarka i są one bardzo fajne, dlatego teraz ze względu na to, że były właśnie już piżamki na krótkie spodenki, to sobie taką jedną kupiłam i właśnie ten top i te piżamy mają dosłownie ten sam kolor, więc stwierdziłam, że nawet jeżeli on mi się nie nada na chodzenie, że tak powiem, na co dzień, to nada mi się on na pewno do piżam. Jeżeli chodzi o piżamki, to mam te takie typowe, primarkowe, bardzo je lubię, są dla mnie bardzo wygodne, czuję się w nich dobrze i tak prezentują się spodenki, krótkie, szare spodenki. Na dole mają one takie białe przeszycie, taki biały paseczek. A jeżeli chodzi o górę, to jest taka typowa również primarkowa piżama i ona prezentuje się w ten sposób. Ma ona tutaj taką kieszonkę. No i dwie ostatnie rzeczy z Primarka. Tutaj mamy akurat skarpetki, pięciopak skarpetek. Tutaj nie ma się co za bardzo rozgadywać. Aktualnie mam nawet jedną na sobie. Pięciopak skarpetek kosztował 15 zł, one są fajne i ja tak naprawdę nie wymagam za wiele od skarpetek, więc one jak najbardziej do mnie przemawiały. Cena fajna, fajny w miarę materiał, zobaczymy na ile one mi też starczą. Wiem, że zawsze nawet jak oglądam Andziaks, to ona mówiła, że kupuje tam skarpetki, także stwierdziłam, że w sumie czemu by nie spróbować. Jedna rzecz to są akurat gacie. Akurat one poszły już do prania, więc tutaj nawet nie ma co Wam za bardzo pokazywać, zresztą po co. No i przechodzimy do ostatniej siatki, ona jest akurat no-name'owa, ale mamy tutaj dużo fajnych ubrań. Zaczniemy sobie od rzeczy, nad którą cały czas rozmyślam i najprawdopodobniej będę ją zwracać, chociaż sama wciąż nie wiem, ponieważ bardzo podoba mi się ich krój, ale za to kolor już mi się nie podoba. To miały być jasno ciemnoszare dżinsy. Finalnie przyszły one czarne z przetarciami, co tak nie do końca pasuje do mojego stylu. Muszę Wam je pokazać za chwilkę, jak one na mnie wyglądają, bo ogólnie krój mają idealny. Ja mam problem, że właśnie, nie wiem, jakoś spodnie w sieciówkach nie są na mnie wymiarowe, są na mnie za długie. Jak biorę jakieś takie, żeby były bardziej z niskim stanem, to już w ogóle po prostu mają taką długą nogawkę, wiadomo, lepiej, żeby one były długie, niż żeby były za krótkie, bo ja sobie mogę skrócić, a inne dziewczyny sobie tego nie wydłużą, co jest dla mnie logiczne i nie przeszkadza mi to mimo wszystko aż tak bardzo, plus moja babcia też jest w stanie mi to zawsze skrócić, także nie wydaję milionów na takie rzeczy.
Ale no nie wiem, jakoś nie czuję vibe'u kolorystycznego. Wracając do kwestii tych spodni, mam wrażenie, że one są trochę emo. Skoro już idziemy passą ze spodniami, tutaj pokażę Wam spodnie, które są na mnie totalnie za długie i właśnie nad nimi również się zastanawiam, czy by ich nie zwrócić. Jak je założę, to wytłumaczę Wam problem, jaki w nich widzę, ale tak one się prezentują, są takie spodnie, no są one dosyć szerokie, znaczy szerokie, długie, nie ma co ukrywać. Bardzo mi się podoba ich kolor, ich krój, to w jaki sposób one na mnie leżą, ale ja za bardzo nie wiem, w czym mam je ubierać. To Wam na pewno za niedługo też opowiem. I słuchajcie, to są spodnie z Bershki, one kosztowały około 110-20 zł. Bardzo chciałam spodnie sweterkowe, robiłam research w wielu sklepach. Byłam w Pull&Bearze, gdzie były takie typowe viralowe, one w ogóle na mnie nie leżały za ładnie. Jak znajdę fotkę, jeżeli jej nie usunęłam, to tutaj Wam ją gdzieś wkleję. I miałam też na przykład Zary i właśnie nad tymi Zary się zastanawiam, więc możliwe, że jutro pójdę do galerii po nie i będę miała zagwozdkę właśnie odnośnie nich. Ale to finalnie dowiecie się najprawdopodobniej właśnie na TikToku, które wybrałam, także linki do TikToka macie oczywiście jak zwykle w opisie, tak samo jeżeli chodzi o Instagram. Kolejną rzeczą jest taki top. On tutaj wygląda prześlicznie. Żałuję, że nie wzięłam mniejszego rozmiaru. Nie wiem za bardzo właśnie jaki rozmiar zamówiłam, czy zamówiłam S czy XS. Mógłby być on nieco mniejszy, nie będę ukrywać, ale wydaje mi się, że sobie go zostawię, bo wygląda no on prześlicznie tutaj. On nie jest taki czysty biały, to możecie zobaczyć chociażby tutaj w porównaniu do tego mojego topu, który i tak mimo wszystko jest już nieco sprany, bo dosyć często w nim chodzę. Ale on mi się bardzo podoba właśnie do takiego kardiganu, który mam aktualnie na sobie i do tych spodni sweterkowych, czy do spodni lnianych. Czekam na sezon na spodnie lniane, bo to jest coś, co po prostu motywuje mnie do życia w tym momencie. Bardzo mi się on podoba. Zobaczymy, pokażę Wam się w nim za chwilę, bo tutaj też on nie wygląda jakoś tak według mnie chyba bardzo korzystnie. Ten top podoba mi się bardzo, to jest, słuchajcie, również top z Sheina, tak jak ten wcześniejszy. On już ma lepszy rozmiar, nie będę ukrywać, już wygląda na mnie lepiej. On jest taki czyściutki, biały, bardzo mi się on podoba, taki jest powiedzmy wakacyjny, ale tak samo uważam, że właśnie do takiego kardiganu będzie on wyglądać ładnie. Zresztą wakacje są za niedługo, za niedługo jest ciepła pogoda, także już powoli trzeba kompletować. Uważam, że wygląda ładnie, ma dosyć długie właśnie te ramionczka, ale tutaj w moim przypadku to teraz nie jest żaden problem. Ten top, nie będę ukrywać, wygląda tutaj bardzo kwadratowo, w ogóle nie ma tej formy, jaką ma na mnie, ale zawsze mi się podobały właśnie topy z tego typu wycięciem i właśnie sobie takie zamówiłam dosyć spontanicznie, nie oglądałam jakoś bardzo opinii. Uważam, że wygląda ładnie, tak samo jak go zakładam też, on w miarę ładnie się do mojego ciała dopasowuje. Też mógłby być nieco mniejszy, aby bardziej ściskać i bardziej tak zbierać, powiedzmy.
Ale uważam, że jest fajny, ma też taki fajny materiał, nie jest jakiś mega gruby, także wydaje mi się, że sobie go zostawię. Jak coś, to później po prostu będzie do spania. Ten top wygląda nieco jak totalny niewypał, ale miałam wrażenie właśnie, gdy go zamawiałam, że to będzie taki fajny w skandynawskim stylu, że wiecie, będę mogła do tego założyć spodnie z niskim stanem, jakąś torebkę, na to właśnie jakiś kardigan i tak jest. Tutaj nie wygląda on zbyt korzystnie, nie będę ukrywać, wygląda jak coś na, mam wrażenie, starą babcię, ale dajcie, zaufajcie temu, zobaczycie to na mnie i uważam, że to wygląda już lepiej. To jest coś innego, to jest coś, czego w sumie nigdy tak naprawdę nie nosiłam, ale podoba mi się. Jedyne co, byłam zszokowana, że rzeczywiście to jest takie na wylot. Myślałam, że to będzie miało jakąś, że tak powiem, podszewkę, ale jest okej. Jestem w stanie to rzeczywiście zaakceptować. Zamówiłam sobie to w czarnym kolorze, bo stwierdziłam, że w sumie mam mało czarnych, ładnych topów, a też biały to nie wyglądałby tak dobrze, taki mega, mega prześwitujący. No chyba że do opalenizny, ale do opalenizny jeszcze trochę czasu mi zostało. I ostatni top, on mi się tak podoba, naprawdę, i jest według mnie prześliczny. Też mam wrażenie, że daje mi trochę taki skandynawski vibe. Wiecie, skandynawski vibe na polskie możliwości. I to jest taki topik, on ma tutaj takie wiązanie, na dole ma taką koronkę. Nie koronka, tylko bardziej taki tiul, materiał taki tiulowy, tutaj możecie właśnie zobaczyć. Też byłby śliczny w kolorze białym, ale do niego za bardzo nie wypada nosić stanika, także w białym kolorze już nie wyglądałby on najprawdopodobniej tak dobrze, bo na pewno dosyć mocno przebijał, ale jestem bardzo z niego zadowolona i szczerze, szczerze z tych wszystkich topów uważam, że on wygląda chyba nawet najładniej, także też za niedługo zobaczycie właśnie, jak on leży, bo jednak na wieszaku to wszystko wygląda dosyć kwadratowo. Wszystkie siatki są już puste, ja teraz biorę się za przebieranie. Mam nadzieję, że kadr, który aktualnie jest Wam, słuchajcie, odpowiada. Tak prezentują się pierwsze trzy rzeczy. Przede wszystkim głównie, tak jak mówiłam Wam, są to tutaj te spodnie sweterkowe. Ogólnie one mi się same w sobie bardzo podobają i podoba mi się, w jaki sposób one na mnie leżą. Podoba mi się to, że nie opinają mnie one w udach, ale są one dosyć długie. Za to tutaj u góry mam, słuchajcie, właśnie ten topik z Primarka za 15 zł. Także to jest moje totalne odkrycie właśnie. Strasznie mi się on podoba i uważam, że wygląda on naprawdę ładnie. Mój statyw, który sam jest po prostu zepsuty, robi nam teraz efekty specjalne i zjeżdża. I tutaj mamy, słuchajcie, ten kardigan z Sheina, który Wam pokazywałam. On ma naprawdę taki fajny boxy krój, ma bardzo fajne rękawy, które tutaj są takie, wiecie, przylegające, tutaj są dosyć mocno rozszerzane. Dajcie znać, czy Wam się podoba i dajcie znać, co myślicie odnośnie właśnie tych spodni. Najprawdopodobniej, kiedy Wy widzicie tego vloga, to ja już podjęłam decyzję i one są albo skrócone, albo oddane do sklepu, ale ogólnie sam fakt góry bardzo mi się podoba. Mam tutaj przed sobą lustro, dlatego będę sobie zerkać tutaj, ponieważ na podglądzie sama za dużo akurat nie widzę. Mam nadzieję, że akurat Wy widzicie to, co powinniście widzieć. Także bierzemy się za kolejny outfitik.
Tak prezentuje się ten sweterek, który Wam pokazywałam jako pierwszy właśnie z Reserved. I tak prezentuje się ten taki topik rozszerzany. To nie do końca może jest kombo, które założyłabym łącznie, ale uważam, że jednak, żeby Wam to pokazać, to wygląda to akurat dobrze. Ten top jest taki inny i to mi się akurat dosyć bardzo w nim właśnie podoba. Tak jak mówię, może to kombo nie jest najlepsze, bo dzieje się tutaj dużo, ale na spokojnie myślę, że wyszłabym tak z domu. Spodnie to są te same, które pokazywałam Wam już przed chwilą, dlatego już mamy taki kadr, żebyście stricte widzieli właśnie tutaj te ubrania u góry. Tak wygląda ten kolejny top, tak jak mówiłam, mógłby być on nieco mniejszy, ale mimo wszystko ma on z tyłu regulowane te ramionczka, więc ja spokojnie będę sobie mogła, słuchajcie, go po prostu wyrobić. Wydaje mi się, że on również będzie właśnie bardzo fajnie wyglądać, czy to do jakichś lnianych spodni. Swoją drogą zakładałam go ostatnio właśnie do jeansów i też naprawdę wyglądało mu się bardzo, bardzo ładnie. Zmieniłam, słuchajcie, oświetlenie, bo jakoś za bardzo nie podobało mi się to, w jaki sposób to naturalne światło, słuchajcie, pada. Teraz na szybko założę Wam jeszcze ten taki biały, klasyczny topik, który pokazywałam Wam już raczej tak pod koniec, gdzie właśnie mówiłam, że on jest taki dosyć prześwitujący, po prostu jest taki delikatny. Założymy go teraz i już przejdziemy sobie do takich raczej ciemniejszych rzeczy. Założyłam ponownie, słuchajcie, ten kardigan. Wydaje mi się, że ten kardigan akurat będzie rzeczą, którą najczęściej będę nosić właśnie do tych spodni, ponieważ coraz bardziej przekonuję się właśnie, aby, słuchajcie, je zostawić, a nie kombinować już z tymi innymi z Zary. No nie powiedzcie mi, że ten outfit jest nieładny. Serio. Według mnie, ja wiem, że to jest outfit, w którym takie bogate mamusie by chodziły po domu, ale mi się strasznie podoba tego typu styl i no dosłownie, według mnie, to wygląda bardzo ładnie. Ten sweter z takimi ogromnymi rękawami, do tego te spodnie, tutaj moje buty, forumy, biały topik, ładnie, classy. Kocham taki styl. Pierwsze kombo, które założyłam, ono jakoś tak, nie wiem, na zdjęciu, czy to na kamerze nie wygląda aż tak ładnie jak na żywo, ale no krój tych spodni, za chwilę zjadę kamerą w dół i pokażę Wam dokładniej, ale najpierw skupmy się na tym topiku. Tak ten topik wygląda z bliska. Wiadomo, jest on czarny, więc za dużo nie widać szczegółów w nim, ale ma on właśnie taki tutaj dekolt, ma tą, powiedzmy, kokardkę, po prostu taki sznurek i tutaj jest taki tiulowy, ale ten tiul nie prześwituje, więc uważam, że na spokojnie można iść w tym, słuchajcie, do szkoły. Oczywiście narzuciłabym coś na to, bo czułabym się bardzo niekomfortowo. Do szkoły narzuciłabym na przykład ten czarny kardigan, który zamówiłam z Vinted. Też już Wam go oczywiście pokazywałam, jak wszystko w tym filmie. O, no i czarny outfit, wy szczegółów za bardzo nie widzicie, ale mi się on mimo wszystko podoba. Czasami fajnie jest też ubrać coś ciemnego. Rok temu mówiłam, że miałam problem z tym, a teraz właśnie, o, elegancko.
Muszę użyć samoopalacza. To jest moja motywacja. Słuchajcie, ja dzisiaj zobaczyłam TikToka mojego starego, jak ja wyglądałam, gdy miałam opaleniznę. Właśnie we wrześniu, gdy wróciłam ze szkoły po moich wakacjach. Potrzebuję opalić się. Teraz z takich rzeczy realistycznych to mamy tutaj krój tych spodni. On mi się na maksa podoba. Serio, uważam, że wyglądają one bardzo dobrze. Zrobię tak z tym topem, żebyście widzieli w miarę, jak wygląda krój tych spodni. One, tak jak mówię, są bardziej takie, wiecie, czarne z praniem, tak to można nazwać chyba, ale podobają mi się one, podoba mi się mega ich krój, jest taki komfortowy dla mnie, mogę sobie na spokojnie w nich usiąść, nie ściska mnie on, bo bardzo często tak jest w tych jeansach, co mnie irytuje strasznie, bo ja nie lubię ogólnie baggy jeansów, takich, wiecie, takich ogromnych i to jest na przykład dla mnie szczerze maks, jak spodnie mi mogą odstawać. Uważam, że to wygląda ładnie. Ubrałam inne buty do tego, ale stwierdziłam, że wezmę te najczystsze, mimo że i tak już widzę, że tutaj trochę narobiłam syfu. Słuchajcie, co chciałam powiedzieć. Właśnie podoba mi się ich krój, one fajnie, mają trochę jednak miejsca też w tej talii, że wiecie, jak się coś zje, to zawsze będzie miejsce na to, nie trzeba się gnieździć w tym wszystkim i mi się one mega podobają, tylko że nie wiem jak z tym kolorem właśnie. Musicie mi dać znać. Proszę mi dać znać. Wiem, że kiedyś na YouTubie dawało dawać takie ankiety tutaj, w tym rogu, <laughs> w tym rogu dawało się kiedyś takie ankiety. Albo w tym rogu, nie wiem. Nie wiem. Może Wam dam, albo po prostu napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym kolorze, a my teraz mierzymy kolejne ubranka. Tutaj jeszcze na szybko, tak przed zmianą topu, stwierdziłam, że założę Wam ten kardigan. On według mnie już jest zdecydowanie na jakiś top taki bardziej przylegający pod spodem, ale uwierzcie mi, że wygląda on ładnie. Tutaj wygląda trochę kościelnie, jakbym miała jakiś sutannę na sobie. <laughs> Takie, wiecie, szerokie rękawy to ma, ale uważam, że to wygląda też fajnie. Szczerze mogłabym to nawet założyć do tego topu. Rozepnę Wam go teraz tutaj, żebyście zobaczyli właśnie, że on też może być takim kardiganem bardziej, nie tylko sweterkiem z zapięciem. O, i teraz wygląda w ten sposób. Oczywiście mój klasyczny ruch, ręce do kieszeni, noga w bok, fashionista, słuchajcie. Tak się prezentuje z bliska ten sweterek, ma taki fajny materiał, bardzo ładny ma kolorek i bardzo fajnie też wygląda właśnie do szarych jeansów i głównie z myślą o szarych jeansach go kupiłam, ale mega mi się podobają te rękawy. Bardzo są fajne, takie satysfakcjonujące i tak czuję się fajnie, czuję, że tak otula mnie ten sweterek, <laughs> jeżeli tak to można nazwać. Już nieco lepiej wygląda ten topik chyba. Ogólnie wiem, że nie każdy z Was może go zrozumieć, ale dziewczyny, które rozumieją, rozumieją. On się tak prezentuje. Mam tutaj na sobie stanik i uważam, że to nie wygląda źle, nie prześwituje to tak źle. No, mam stanik w tym samym kolorze co skóra, więc to wygląda po prostu tak raczej naturalnie. O, tutaj możecie zobaczyć właśnie, że jest on taki typowo prześwitujący, ale na dole się on rozszerza i tutaj mamy taki sznurek, który w sumie z tego co widzę to nic nie ściąga, taki aż tylko sztuczny. Bardzo mi się ona podoba, szczerze mogłabym też ją nosić. Uważam, że... Znaczy mogłabym też ją nosić, no ja ją będę nosić.
Tak mi się wydaje przynajmniej, mam taką nadzieję, bo uważam, że wygląda ona dobrze i jest czymś innym. Ale na przykład do czarnych lnianych spodni, znowu to powiem, ale do czarnych lnianych spodni wyglądałaby też bardzo dobrze. Też myślałam właśnie, tak jak Wam już wspomniałam wcześniej, nad nią w kolorze białym. I uważam, że wyglądałaby nieco lepiej, ale no byłaby bardzo prześwitująca i raczej to już by nie wyglądało za dobrze samo w sobie. Czy ktoś chce iść na WF? Słuchajcie, tak prezentuje się ten topik, bo stwierdziłam, że też go Wam założę. No i w tym samym odcieniu co te spodenki, więc bardzo możliwe, że będę głównie właśnie w nim spała, czy po prostu chodziła sobie tak bardziej po domu, bo w sumie za bardzo nie wiem, do czego mogłabym dobrać taki szary. Skarpetki już mam na sobie. To za chwilę Wam mogę pokazać. Ale tych ostatnich rzeczy to nie, bez przesady. Już bez przesady. Nasza relacja jest na tyle bliska, że <laughs> może już bez przesady. Zostawmy sobie coś tutaj. No rozumiecie, o co chodzi, nie ma się co rozgadywać, ktoś weźmie mnie za chwilę za jakąś patologię. Ja po prostu, jak tak z wami długo rozmawiam, z wami, czy to jest ze sobą, bo <laughs> nie odpowiadacie do mnie w tym momencie. Ja gdy do was tak gadam, to po prostu się bardzo... No. <laughs> Ja się po prostu bardzo hop. Ja wtedy już zapominam o jakichś takich poprawnych wersjach, w jaki sposób, w jakich ramach powinnam rozmawiać, ale mam nadzieję, że nikomu z was to nie przeszkadza i że doceniacie to, że jestem szczera, tak? Tak się prezentuje ta piżamka, trochę vibe amerykańskiej mamy, która idzie na porodówkę, ale mi się ona podoba. Nie wiem, czy wam się podoba, czy wam się nie podoba. Mi się podoba, będzie fajna, taka wiecie, na jakąś podróż, żeby sobie właśnie założyć na wakacjach, na jakimś wyjeździe, czy to też oczywiście w domu, bo jednak człowiek żyje normalnym życiem, także częściej jest w domu niż na rozjazdach. Słuchajcie, ode mnie to na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. No, rozgadałam się dosyć bardzo, tak mi się wydaje. Przynajmniej... Kurde! Nie mam mikrofonu! Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Linki w opisie do Instagrama i TikToka znajdziecie oczywiście jak zawsze. Buzi, do zobaczenia za niedługo. Pa, pa!